Wiemy, że słowo ubóstwo ma takie podwójne znaczenie w Piśmie Świętym, bo z jednej strony mówimy o ubóstwie ewangelicznym i wiemy, że ubóstwo ewangeliczne nie, nie jest zachętą do biedy, bo nieraz nam tak ludzie mówią, no przecież Pan Jezus mówi, że macie być ubodzy, wy katolicy, a wy co samochodami przyjeżdżacie do kościoła, już nie mówiąc o księżach, prawda? Księża powinni być ubodzy, rowerem powinni jeździć, najwyżej tramwajem, a przecież Pan Jezus mówi cały czas o ubóstwie. Więc my mamy takie dwie perspektywy ubóstwa. Ubóstwo ewangeliczne nie oznacza, że katolik, chrześcijanin to jest człowiek, który nic nie ma. No, są oczywiście tacy ludzie, którzy w radykalny sposób chcą tą y, cnotę ubóstwa realizować ewangelicznego. To są pustelnicy, to są ludzie, którzy no, rezygnują jakby ze wszystkiego, y, chcąc w jakiś taki totalny sposób naśladować Pana Jezusa. Co jakiś czas tacy ludzie się pojawiają, chociażby jak święty Franciszek z Asyżu. Ale zasadniczą drogą życia chrześcijanina jest ubóstwo ewangeliczne, to znaczy taki stosunek do materii, w którym z jednej strony ja z niej korzystam, ale po to ją mam, żeby też nią służyć innym. A więc mam różne rzeczy, zdobywam te różne rzeczy, nabywam, ale po to, żeby służyć. No, ktoś firmę zakłada, no, wielką firmę, ale ma taką intencję, że nie tylko chce się dorobić dużo pieniędzy, ale chce dać innym pracę, chce dać rozwój i tak dalej. A więc patrzy szerzej na to, co posiada. Ktoś to użył takiej formuły: prywatne posiadanie, wspólne użytkowanie, czyli to ma służyć dobru wspólnemu w jakimś aspekcie. I to jest też ubóstwo, nie? Że ja mam różne rzeczy i potrafię się nimi dzielić, potrafię nimi służyć, nie, nie garnę tego w sposób taki przesadny do siebie, ale właśnie traktuję to jako narzędzie do budowania relacji w małżeństwie, w rodzinie, w sąsiedztwie i tak dalej, w społeczeństwie, w kościele. Mam zawsze przed oczyma takie sytuacje, chociażby takiego parafianina, który się sprowadził. Tacy ludzie są jak diamenty. Sprowadził się do parafii, w której byłem, w pierwszej mojej parafii, od razu przychodzi do zakrystii i mówi: księże, ja tu się sprowadziłem, widzę, ksiądz tu z młodzieżą pracuje, ja mam samochód Poloneza, jakby ksiądz potrzebował jakiś transport czy coś, chętnie pomogę. A poza tym skończyłem Politechnikę, mogę robić korepetycje z matematyki za darmo.
No i rzeczywiście nieraz udzielał korepetycji młodzieży, która miała kłopoty z nauką. No więc zobaczcie, nie? To jest ubóstwo, czyli prostota, życzliwość, gościnność, bezinteresowność. Trzeba używać tych innych słów, bo słowo ubóstwo jednak nam się kojarzy no, z, z biedą, z nędzą, z, z problemami. A więc te inne słowa: prostota, gościnność, życzliwość, bezinteresowność, otwartość, radość. I to jest właśnie ta postawa ewangeliczna. I na tym polega ta rada ewangeliczna, do której Jezus nas zachęca. Nie? Tacy mamy być. Też prostota, nie? Bo można wpaść w pułapkę rzeczy. No cały czas świat nam oferuje, kup jeszcze to, kup to i tamto. Nieraz te mieszkania są tak przeładowane, tyle tego wszystkiego musi być, żeby człowiek się trochę pocieszył życiem. I jest jednak taki dobry trend, że ludzie, widzę, tak upraszczają swoje mieszkanie, że one nie są takie przeładowane, że tam nie jest pełno wszystkiego, tylko tak jest to takie powściągliwe. Myślę, że to jest fajne, funkcjonalne, nowoczesne mieszkanie, które nie jest przeładowane nadmiarem rzeczy. Widać, że ten człowiek kontroluje jakby to, co nabywa, nie? Nie jest tego za dużo. Nie ma tu przesytu, przeładowania. A więc to jest jak najbardziej ewangeliczna postawa takiej równowagi. Nabywam różne rzeczy, zdobywam, kupuję o tyle, o ile prowadzą mnie do innych ludzi, o ile mnie rozwijają, o ile mnie uświęcają. Wiemy, że rzeczy mają to do siebie, że mogą stać się moją pułapką, moim ograniczeniem, moją wadą. Taki materializm praktyczny. Często mówimy, niejedno małżeństwo się rozsypało z powodu pieniędzy, nie z powodu zdrady, czy tam niedobrania charakterów i tak dalej, tylko z powodu materializmu praktycznego. Niejedna przyjaźń, koleżeństwo. A więc jest to przestrzeń bardzo wymagająca czujności. I taka czujność jest postawą na wskroś ewangeliczną. Ale my dzisiaj mówimy o biedach współczesnego świata, o właśnie nasze ubóstwa. Jest ubóstwo takie, którego nie powinno być, nie? I to jest właśnie ta bieda materialna. Papieże dwudziestego wieku zwracają uwagę na te problemy globalne, czyli kontrasty między kontynentami. Mówi się bogata północ świata i biedne południe. Europa, Ameryka Północna, no dzisiaj możemy powiedzieć jeszcze Japonia, Korea, no to są jakieś części świata, gdzie niczego nie brakuje, może Australia, ale większa część świata no, ma potworne problemy i I to widać, jeżeli się przejedzie ze Stanów już do Meksyku, no to też jest tak blisko, nie? A to już zupełnie inny świat. Wysiada się na lotnisku i już się człowiek boi w ogóle na tym lotnisku, bo to jest taka atmosfera, że, że ja za chwilę mogę stracić portfel, walizkę. Wszyscy już tacy przyczajeni idą, niepewni. Stolica, byłem akurat w zeszłym roku w Meksyku i to było takie właśnie zaskakujące, że stolica kraju, piękny plac, wszystko w centrum takie piękne, ale wystarczy pójść parę metrów w boczną ulicę i slumsy niesamowite, wszystko się wali, pali. Takie kontrasty. I tak wygląda większa część świata. Więc my żyjemy tylko w tej cząsteczce świata, gdzie wszystko jest takie poukładane. W Europie żyjemy. No ale co z resztą? Czy nierówności ekonomiczne są typowym, są biedą współczesnego świata i te nierówności narastają. Dlatego ta biedna część świata ogląda nas w smartfonie i mówi, ja też chcę tak żyć. I oni nie, nie rozumieją, na czym to wszystko polega, ale chcą tak żyć. I dlatego ci młodzi ludzie dadzą wszystko, żeby się tylko dostać do Europy. No oczywiście najlepiej tej zachodniej, najlepiej do Niemiec, najbogatszego kraju Europy Zachodniej. Mają takie wyobrażenie, że tam wszystko dostaną za darmo. No i, i papież Jan Paweł drugi, który był najdłużej rządzącym papieżem prawie w historii świata, a na pewno w dwudziestym wieku, opisywał te wszystkie aspekty biedy ekonomicznej w swoich encyklikach społecznych. Mówi oczywiście o bezrobociu, o nierównościach w ramach danego kraju, o uzależnieniach, o zaniku więzi rodzinnych, społecznych. I my do tego wszystkiego, ktoś jest to mówił, że z jednej strony taki nadmiar żywności w świecie, jest najwyższa produkcja dzisiaj rolna w świecie, bo efektywność rolnictwa w tej bogatszej części świata jest nieprawdopodobna poprzez te wszystkie sztuczne nawozy i tak dalej, że można by tą nadwyżką wykarmić cały świat. No a jednak to nie następuje, nie? W interesie tej bogatej północy jest bieda południa. Więc te procesy są w jakiś sposób sterowane, no niestety, w sposób taki cyniczny. I dlatego wiele krajów afrykańskich jest wykupywane przez koncerny, przez państwa, które mogą na pniu kupować tam wszystko, ziemię, terytoria, złoża. No to jest właśnie taki tragiczny obraz dwudziestego wieku, dwudziestego pierwszego. I na te procesy takie globalne, tej biedy współczesności nakłada się taka bieda, mówimy, duchowo-moralna.
Można tutaj mówić o wielu takich rzeczach. Ja bym powiedział o czymś takim jak religia własnego ja. Bo mówimy o tej biedzie człowieka Zachodu. Bo y, można powiedzieć, że ci ludzie y, krajów uboższych, oni mają bogactwo wewnętrzne. Mam znajomego, który jest misjonarzem w Ameryce Południowej i on mówi, w Europie ludzie mają wszystko. Wyjechał tam na misję może dwadzieścia pięć lat temu, mówi, w Europie ludzie mają wszystko, ale nie mają radości życia, którą ja tu przeżywam z tymi ludźmi w tych fawelach, w tych slumsach. Oni cieszą się każdym porankiem, każdym promieniem słońca. Im naprawdę niewiele potrzeba do szczęścia. To jest tajemnica udanego życia. To znaczy, że bieda jest czymś dobrym, ta materialna, tylko oni mają coś jeszcze, czego my nie mamy w tym aspekcie swojego sposobu na życie. Dlatego tam są ludzie uśmiechnięci. Oni kochają muzykę, kochają taniec, kochają taką beztroskę. Mogą cieszyć się z bardzo małych, zwyczajnych rzeczy, których my w ogóle nie zauważamy. My jako ludzie Zachodu już, my jednak należymy do tej cywilizacji zachodniej coraz bardziej, nie? Mówi się, że w Polsce, że tak pamiętam lata sześćdziesiąte na przykład, gdzie w Polsce była ogromna bieda w porównaniu do tego, co teraz, ale sąsiedzi się trzymali razem. W klatce schodowej wszyscy tworzyli jedną rodzinę. Każdy sąsiad z sąsiadem, no, podzielił się wszystkim. Dzisiaj no, wiemy, że w tych nowych blokach i tak dalej każdy jest pozamykany. Znam takie sytuacje, że sąsiad chce pożyczyć tam jakiś śrubokręt czy coś, dzwoni do sąsiadów i on mówi, księże, co się dzieje? Tu tylko lupy tak migają, ale nikt nie otwiera drzwi. Ja myślałem, że pożyczę ten śrubokręt, wprowadzam się tak jak oni do tego nowego bloku, a tutaj jestem sam. Tak jakby tu nikt nie mieszkał. No taka nieufność, nie? Dystans. Z zasady. Nie z powodu jakichś złych doświadczeń, tylko z zasady. I ten zanik więzi rodzinnych, społecznych jest taką cechą charakterystyczną właśnie człowieka Zachodu. Człowieka wielkich miast, no bo w mniejszych ośrodkach, tutaj jak w wielu, czy gdzie indziej, tego jeszcze nie widać, ale no właśnie nowe wielkie osiedla, tam to już jest jakby zasadą. I to przyszło z Zachodu. Mam trochę osób, które wyjechały już na Zachód ileś lat temu, opowiadało o takich wrażeniach, nie? Że tam bardzo miłe przywitanie, dzień dobry, a potem już nic. To jest tylko ten jeden moment takiej kultury kurtuazyjnej, ale ona nic nie znaczy. To jest tylko taka etykieta. Dzień dobry. Koniec. I już właściwie do widzenia, nie?
No więc chcę zwrócić uwagę na tą biedę, którą można nazwać religią własnego ja, bo ona do nas teraz coraz mocniej już wchodzi, nie? Razem z tym napływem wspaniałych technologii, możliwości, tego wszystkiego, na co czekaliśmy, wchodząc do Europy. Wchodzi jednocześnie ten styl życia, ta ideologia człowieka sukcesu, człowieka konsumpcji, człowieka materializmu praktycznego. Tą religią człowieka tak sformatowanego jest właśnie religia własnego ja. Czyli ja uważam, ja sądzę, ja tak wybrałem. Koniec. Ja jestem najwyższą instancją. Ja jestem Bogiem. Ja jestem Bogiem, w którego ja wierzę. Nikogo nie uwierzę, tylko w siebie. Jestem sobą, wierzę w siebie. No, modlę się do siebie, rozmawiam sobie ze sobą. I zawsze się ze sobą zgadzam. Nie mam żadnych konfliktów. No i takich ludzi spotykamy coraz więcej, nie? Ostatnio miałem taką sytuację. Hmm. Taka pozornie powierzchowna rozmowa i ktoś mówi, my nie, nie, nie mamy związku z Kościołem, mamy taką swoją wiarę. No ja mówię, ale przecież Państwo jesteście ochrzczeni, bierzmowani, zawarliście ślub kościelny. Tak, tak, to prawda, ale to już przeszłość. Mamy teraz trochę inne podejście do tego wszystkiego. No ja mówię, no a jak chcecie wychować wasze dzieci? W jakiej wierze chcecie wychować? A to już ona sama wybierze, nasza córka, jak będzie miała osiemnaście lat. Czy chce być katoliczką, czy muzułmanką, czy kimkolwiek innym, to będzie jej wybór. No i trudno jest wtedy rozmawiać, nie? Ja mówię, a ja mówię, skąd to się wzięło tak? Z telewizji jakiejś? Trochę tak próbowałem ironizować, nie? Z jakiegoś programu, z czego? No, wiedziałem, że tak trochę wrzucam w kij w mrowisko, ale wkładam kij w mrowisko. Nie, z obserwacji życia, bo ci, którzy posyłają te dzieci do pierwszej komunii świętej, już później nie mają z Kościołem nic wspólnego. I nam taki katolicyzm nie odpowiada. No, powiem szczerze, postawiło mnie to na baczność. I sobie myślę, no tak, szukasz alibi dla swojej niewiary i sobie znalazłeś takich złych katolików, żeby sobie udowodnić, że ty jesteś ten lepszy, nie? Bo z takim kościołem nie masz nic wspólnego. Super rozwiązanie. Ale sobie myślę, po co ja mam iść w tą drogę? Poszedłem w innym kierunku. Powiedziałem, proszę pana, ja widzę, że pan ma takie same podejście jak ja.
Panu się nie podoba hipokryzja. Oczywiście, mi też. Jesteśmy po tej samej stronie. Proszę przybić piątkę. Ja mówię, ja czuję, że my powinniśmy się jeszcze spotkać, a zapraszamy na kawę księdza. Zobaczcie, nie? Jaki finał sytuacji, która szła do konfrontacji, do tego, żeby drzwi się zatrzasnęły i nie mielibyśmy sobie już nic nigdy do powiedzenia. I dlatego jak wyprowadzić kogoś z tej religii własnego ja? No to jest religia własnego egoizmu, nie? Skoro jestem najmądrzejszy, najlepszy, ja cierpię, no to ja mam rację. W każdym konflikcie, w każdej różnicy zdań. Podświadomie szukam takiego wariantu, żeby się poczuć skrzywdzonym, oszukanym, zawiedzionym czy zawiedzioną. No to, to skoro ja cierpię, znaczy ja mam rację. Skoro ja się czuję zawiedziony, to ja mam rację. No a racja może jest gdzieś po środku. Na ogół jest po środku. A może jest właśnie po drugiej stronie. Nic nie jest tutaj pewne. I słuchajcie, jak w takiej sytuacji wybrnąć, kiedy dochodzi się do takiego, takiego, takiej sytuacji i mamy jedno lekarstwo na to wszystko, na te choroby. Na tą chorobę zwłaszcza, którą nazwiemy religią własnego ja. Mówił ona o tym często święty Jan Paweł drugi. Jego lekarstwo na różne sytuacje, w których czujemy się tacy zawiedzeni, brzmiało zawsze tak samo. Patrz głębiej. Patrz głębiej. Czujesz się zawiedziony przez tą osobę? Czujesz, że już na nią nie możesz patrzeć, nie możesz o niej myśleć, nie chcesz się z nią spotykać. No, nadepnęła ci na odcisk. Może zawiodła po prostu, no. Zachowała się nie tak, jak oczekiwałeś i tak dalej. To wszystko się dzieje. To może być bardzo bliska osoba, to może być członek rodziny, to może być przyjaciel, przyjaciółka, chłopak, dziewczyna i tak dalej. No i tak się stało. No i nie masz ochoty już się z tą osobą w ogóle spotykać. Co teraz? Pokusa jest ogromna, ciśnienie emocji jest ogromne. Robisz krok w tył i masz święty spokój. Czujesz ulgę, prawda? No i to jest sytuacja współczesności. Zobaczcie, jak się rozsypują rodziny, małżeństwa, środowiska. I ludzie mówią, ja unikam ludzi, nie chodzę do kościoła, bo mnie ludzie denerwują. W ciągu tygodnia mam tyle różnych złych ludzi wokół siebie, że przynajmniej w niedzielę chcę odpocząć. Nie idę do kościoła, bo tam są ci sami ludzie, których ja na co dzień mijam i widzę, jak są właśnie nie tacy, jakbym chciał.
No ale jaka to jest droga? To jest droga donikąd. To jest droga do zamknięcia się w jakiejś klatce własnego ja, w tej religii własnego ja. Jan Paweł drugi, patrz głębiej, to znaczy spróbuj wyobrazić sobie teraz twarz tej osoby, której ostatnio jakoś tak, z którą ci było nie po drodze, która cię może i zawiodła, która może rzeczywiście cię zraniła. Masz takie poczucie, masz prawo tak myśleć. Ale spójrz, wyobraź sobie tą osobę i spójrz na nią głębiej. Spójrz głębiej, co to znaczy? Spójrz tak, jak patrzy na tą osobę Pan Jezus. Jeżeli spojrzysz na tą osobę oczyma Jezusa, otrzymujesz rozwiązanie. Otrzymujesz przewagę nad twoim rozczarowaniem. Otrzymujesz coś, co nie jest z ciebie. Dostajesz wsparcie z góry. Pan ci daje swojego Ducha Świętego. Jesteś większy niż okoliczności, które ci towarzyszyły do tej pory. I wtedy możesz powiedzieć, nagle zobaczyć jakiś inny aspekt tej sytuacji. I możesz przebaczyć. Możesz zacząć na nowo. Wygrywasz tą sytuację. Wygrywasz tą osobę. Wygrywasz siebie. Idziesz do przodu. I to jest lekarstwo na nasze ubóstwo. Na naszą niemoc, naszą nędzę, nasze rozczarowania, nasze zmęczenie, wypalenie. I właśnie po to jest ten wieczór, żebyśmy tak wpatrywali się dzisiaj w Jezusa Eucharystycznego, żebyśmy w Nim zobaczyli może tą jedną osobę, nie wszystkie, bo nie jesteśmy w stanie, ale to czuwanie przeżyj jakby w intencji tej jednej osoby, tej jednej sprawy, która leży ci dzisiaj na sercu. I zobaczysz, że stanie się coś nowego. To nie będzie zmarnowany czas. Wygrasz tą sprawę dla siebie i dla innych.